Sobie otworzymy wszystkie moje pozostałe time crate'y. I jeszcze, gdybyś chciał wygrać tego Large Funmana, musisz zostawić łapkę w górę, kciuk, subik z dzwoneczkiem i napisać w komentarzu swój nick. I wyślę nagrodę. Na razie zaczynam. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Mam 10 time crate. Takich crate'ów tych. I ciekawe, z czego będzie lepszy drop. Bo na razie nie mam tych dużo. Bo mało. I pierwszy time crate. Ciekawe, co mi poleci. No niestety common. A z drugiego i od razu trzy. Też nic nie wypadło fajnego. I otwieramy sobie następnego. I znowu nic. Przynajmniej coś dostaję tam. I teraz trzy na raz. I też nic fajnego nie wypada. Co jedynie dobrego by mógł być, kiedy z tego Time Crate'a wypadł mi albo Large Clockman, albo Chef Clockman. Może tutaj się uda coś dobrego. Ajdź, też nie dropnęło. Też nie było farta. Ajła, niestety zabrała. I ostatni taki krejcik. Ciekawe, co mi wyjdzie. No oczywiście. Klatkę kamerową. To sobie przetestuję. I teraz błagam cię, skrzynko. Moje ostatnie. Błagam, żeby przynajmniej mityk. Błagam, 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 błagam. I Alarm Clockman. No, czyli kiedyś się pobłaga, no to już będzie lepiej. No i niestety tak, tacy nie są zbyt dobrzy. Oczywiście usuwanko. I byli, a teraz ich nie ma. 9 unitów mi zostało. Tak mało i tylko to. No to mówiąc, to nie na tyle, no bo też będą niektóre <clears throat> Tak w ogóle. Przygotuję jeszcze więcej takich crate'ów na inne odcinki i spróbuję zdobyć time crate'y i spróbować zrobić Chef Clockmana, Large Clockmana ze 100 takich. Nie wiem, czy więcej, ale potrzebowałam bardzo dużo gemów. Więc to dlatego tak zrobiłam. Że uda mi się wymienić tą dziewczynę na... Powiedzmy, że tego już wymieniam. Tego już ten mi się już znudził. No niestety nie dam losowemu widzowi. Ciekawe, co teraz jest tak drogo, to jako ustawię taniej. Oczywiście 499. To moja kwota maksymalna. Kupię sobie <clears throat> następnych i mam nadzieję, że ktoś mi szybko kupi, żeby później bym sobie kupił następnych time crate'ciarzów. O, i ktoś wystawił. Nie no, to tak drogie. Hu i h. No, nawet nie ma takiej opcji. Nie ma takiej opcji. Ja tego nie kupię. Ja mówię, ja tego nie kupię. No to od razu sobie zmniejszę. Z 200. A może tak 359? Nie. 99. Ciekawe, czy ktoś mi od razu to kupi. To nie jest taka największa cena. Taka średnia, bym powiedział. Platinum solo. Nawet skakać się nie da, co jest grane. Tak mi... Ja nie mogę. Ja nie mogę, zaraz wracam. Udało się. Chwili czasu. Czyli mamy już za 399 i mam nadzieję, że ktoś mi go kupi. Mam trzy oferty. Tego kameramenka, tego Shieldsa i tego Spider kamerkę, którego nie, oczywiście nikogo z nich nie kupię. Tutaj najdroższy z nich kosztuje 50, ojej, za dużo, za dużo, 60 to maksymalne.
Mam nadzieję, że ktoś mi to prędko kupi. No bo ja się tak, tak chcę doczekać. No jeszcze te nowe krejty. Krejtasy. Nikt jeszcze nie wystawia. No bo są tak rzadkie, mówiąc, sami się przekonajcie. Nigdzie ich się nie da zdobyć. Jedynie co mi się by przydało wydawanie na do każdego. Bo nikt nie wzrósł, ale się obniżył. Tylko na zero, tylko ja tutaj daję. A może zrobię inaczej, drożej. No już nie zrobili się na złość. No to ja wam zrobię 499. I ja już nie obniżam. I po prostu sobie poczekam, aż mi to ktoś kupi. Ja nie wierzę, przed chwilą chłop był o, i się przy okazji sprzedał chłop. Ja nie mogę. Ja prawie dostałem takiego nowego jeszcze kilka crate'ów. Takiego bym dostał. Tylko upgrade large. Ja nie mogę. To by było bardzo fajne. To by było bardzo fajne, gdyby on ode mnie to dał ready. Ja nie wierzę. Ja w to nie wierzę. Po pierwsze, ja w to nie wierzę. Po drugie, ja w to nie wierzę. Po trzecie, ja w to nie wierzę. Ja sobie takich kilka pokupuję. Ja będę sobie tak kupywał, a zabraknie mi gemów. Nie, no jak tu? Okej, no to już za 40. Chłopie, czemu to tyle? Chłopie, ty jesteś jakiś niepoważny. Chłopie, ja chcę coś kupić i chcę to kupić. No nie, no jeszcze fast food. O, Bunny Crate'a. Mhm. Kupić? Kupię. Kupię na inne odcinki. Kupiłem. Kupiłem. Jest, jest, jest. No. Jeszcze. Oni mnie porobili na coś. I ja kupuję. Ja po prostu takie kupuję. Czemu nikt nie został? Ty jesteś niepoważny? No nikogo już nie ma. Ja chciałam ich bardzo dużo pokupywać. Okazało się, że bardzo mało.
Crate no to mało takich jest. Typki byli przede mną to z kupieniem, pokupywaniem. Kurde, no to będzie trzeba jeszcze poczekać chwilę. Zobaczyłem taką ofertę. Zobaczcie, 10K Bunny Crate. Myślę, żeby obniżyć, ale jeszcze sprawdzę, ile ten kosztuje. 7000, a ten 2000. Gun Astro mnie bardzo zainteresował, więc sobie kupię Gun Astro. Obniżę cenę za 3000. Mam nadzieję, że ktoś szybko mi to kupi, no bo nie chcę tak długo na razie czekać. Nie będę tak długo czekać, no bo też sobie pokupywałem time crate'y. Jak widzicie, mam takich 5, 6 time crate'ów. Mam nadzieję, że ktoś mi to szybciej kupi niż kto inny. Albo 2 kropka 3 K. Dobrze. Teraz niech ktoś mi to kupi. Błagam, żeby niech ktoś mi to kupi, żebym ja potem sobie to kupił. Ale jeszcze będzie trzeba z tym bardzo długo poczekać. Ja na pewno bym go sobie jeszcze kupił, no bo na pewno ja jeszcze go będę miał na spokojnie, widzowie. Będę go na pewno miał. Sobie takiego kupię. Ale dobrze, że takiego wystawiłem, dostałem za 200. Ten large laser, znaczy large upgrade. Large. Nie wiem. Ja sobie teraz otworzę wszystkie crate'y. Żartowałem. Nie otworzę wszystkich crate'ów, bo jedna mi zostaje. 5 crate'ów. Ciekawe, czy z tej piątki crate'ów coś mi wypadnie. Jakieś losowe miejsce, a może na samym starcie. Ale 0,5 no to nadal bardzo dużo. Ja tropnąłem typka, który miał 0,1%. Czyli mniej. No to wygląda, że powinienem nawet go trafić. No i sobie czekamy.
Później się okazuje, że takich dwóch dropnąłem i wystawiłem za 2000. Okej. Okay. Pierwszy krejcik i drugi krejcik przy okazji. No niestety dwa poszły się lać. Ale ten on jest na drugim miejscu. Mam nadzieję, że ktoś dobry mi jeszcze dropnie. Kurde, nie oddało. Takich nie warto kupować, bo to jest ostatni teraz. Kurde, myślałem, że ktoś dobry poleci, a to jednak sam syf. Mam nadzieję, że jutro ktoś mi kupi takiego krejcika. O, że sobie nie usuwam. No to już tyle. 9 mi zostało. Ja się nie dziwię. Mam nadzieję, że jakiś epic mi poleci. Basic to jest do hajsu. Nosem? Nosem to na to nic nie da. Kurde, ostatni błagam, błagam przynajmniej. Musi być na to. Proszę, żeby było coś dobrego. No nie, no same wielkie nic mi poleciało. No, czyli w tym odcinku nie miałem żadnego farta. No więc mówiąc, to na tyle z dzisiejszego dnia. Jutro też z rana będą odcineczki. A mówiąc to dla mnie do zobaczenia i pa, więc narazki, papatki. Chcecie takiego wybrać, no to dajcie łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem i napisać w komentarzu, jakiego macie nika. To tyle. No to naraz, papatka, pa, widzowie.